Elero 320, jesteśmy w następnym filmie na tym kanale. No, pytał, czy nagramy. Dobra, jesteśmy w następnym filmie. Przywitaj się, napiszę. Dobra, napisałem, jesteśmy już na następnym tym, jesteśmy na nagraniu. Zaczynamy, czekajcie, jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa, dobra. Dobra, przywitajcie, to jest admin tego serwera, jesteśmy na moim, wiecie. Co? Zostaw Subaru i lajka. Zostawcie Subaru i lajka, napisał suba, dobra. O nie, co ja weszłem. Ok, napisałem. Nie wiem, czy zobaczycie. I teraz, moi drodzy, pobierzemy pluginek. Taki oto, bo przed chwilą z nim tu gadałem, miałem nagrywać, ale coś się nie nagrało. Gdzie to było? S, H, O, P, K, E, P, P, R. Dobra, moi drodzy. Trochę możemy tutaj teraz wejść w Google. O, tutaj możemy wejść w pluginy. Przepiszę i przepisać to. Czekajcie, sprawdzę jeszcze, jak to tam szło. Co on? Dobra, co, gdzie to było? Ej, chcesz mieć inny serwer niż Aternos? Czekajcie, gdzie on tu napisał?
S. P. O, P. Nie wiem, czy dobrze przepisałem. Źle oczywiście. Sprawdzamy. Gdzieś to jest. Jeszcze coś źle. Moi drodzy, trochę. Hop Keeper. Czekajcie. Nie wiem, co źle napisałem. Przecież shop. Napiszę mu, że może pobrał, bo mi coś nie działa. Napisałem mu, ej, pobierz ten plugin, bo ja nie mogę. Napisałem, to pobierz. Dobra. W ogóle zapraszam na spawn, jak chcecie w ogóle pojawić się na spawnie, to daję cię głośnik spawn, proszę, jesteście. World Editem zbudowaliśmy ziemię. Tu w ogóle jest jakiś błąd. No i schodki macie fajne. On robi tego plugina? W ogóle restarta zaraz będzie musiał zrobić. A ja wam zrobię cięcie wtedy, żebyście nie widzieli hasełka. <coughs> Arka trochę kaszlałem. Macie ender chesty na spawnie. Tu macie taką ogień i tu macie coś takiego, takiego. Mamy ender chest, ender, ten, znaczy jaki ender, ten enchanting table. Zrób report. Dobra, głośnik.
Dobra, ukośnik reold. Robimy. No chwilę trzeba poczekać. Lagi. Mamy. O nie! Co ja zrobiłem? Dobra, naprawiłem. Dobra, o, włączyłam survivala. Dobra, jest. Macie cięcie. Dobra, zaczynam. Jesteśmy. Nie wiem, o, nie ma na razie. Coś. Coś go nie widzę. Nie wiem, gdzie on. Cześć. Głośnik. O, wbił, dobra. No. No i co? Gdzie postawić? Zróbmy tu. Pokazałem mu gdzie. Takie. Co? Przynajmniej myszki nie widać, coś nie mogę wbić. Kolejne ciętko mieliście i jesteśmy już tutaj z moim kolegą. O, zrobił. Villagerka. I co? Admin shop, bag, home, hunt villager, something villager. Toggle buy win, coś tam moving shopping, set shop name, set shop, nie wiem, edit sing, co znaczy edit sing? I co? To. Jak edytować napisałem.
Nazwiemy go shop. Shop.
Wtorek dla ciebie. Coś mam.
Co moja siostrzyczko?
Mam dla ciebie dyplom przedszkolaka.
No super.
Jak mój.
Dobra, jak go edytować? Jak go edytować? Nie wiem. Moi drodzy. Musimy shift tam w ogóle mieć, żeby go otworzyć. Kogoś nie wiem. Toggle by. Co? Co? I co? No nie wiem, trochę się nie rozgadałem. Trochę wyszło. Usuń. Nie wiem, pytam go jak. On tam robi. W ogóle pozdrawiam bardzo tą osobę. O, no dał coś. Ile to kosztuje? O!
Sprawdźmy. Mam. Nie wiem, że nikt z tej oferty nie skorzysta. Dajmy jakąś ofertę, nie wiem. Stack emeraldów albo diaksów. Diaksów, nie wiem, za kilo diamentowy, wydajność 5 i co jeszcze? I szczęście 3. Będę taki kilofik. To jest stack diaksów. On zrobił sikierę za sikierę, co? Weź to. No bo on coś tam pisze. Dobra. Nie wiem w ogóle, czemu on sikierkę nederite'ową za nederite'ową sikierkę dał, ale nie wiem, nie mogę coś trafić. I co? O! Czaj. Cię? Jest tak diaksów wziąć? Już mamy. Kilof taki. Fajny. Szybki. Jak on to dodał? Tyle stron można zrobić? Moi drodzy. No, taki mały jest. Co ty? I ja bym chciał dużego villagera.
To dużego villagera, jak zrobić dużego powrotem? Dobra, pytam, jak zrobić dużego. Ta, ta, ra, ta, ra, ra, ra. Chyba czaję, jak to się robi. Nie wiem za bardzo jak. Nie wiem, moi drodzy. Mamy takie rzeczy do kupienia. Nie wiem, trochę nudny może film wyjść. Nie wiem, co możemy zrobić. Nie wiem, miecz, o, wiem. Wiecie co? Kupię sikierkę z ostrość 5 i niezniszczalność 3. Taką koks. Wiem, że są jeszcze jakieś lepsze enchanty, ale i to za, nie wiem, za koksa. Dałem mu. <laughs> Aż taki szopa macie. No. O, dodał. Macie, możecie za koksika kupić ten. Jak wygracie na przykład. I niech zrobi tak coś, że złote jabłko i ten, i koks jabłko za, czekajcie. Ensy. Niech takie coś zrobi. Zobaczymy, moi drodzy.
Dobra. On napisał. To, <laughs> on zrobi 16 nederite, 16 diaksów, macie 2 nederite. O, dodał coś takiego, co chciałem. Możecie zmienić sobie zwykłego na koksa, możecie tutaj kupić sobie coś takiego. Takiego wydajność możecie. Piątkę, szczęście 3. O, stack za... A propos... Dobra. Moi drodzy, już tak parę ofert ma ten nasz wieśniaczek. Robimy. No, zobaczcie jakie. To dodał? To już dodał. Macie, zobaczcie, stack żelaza, 4 diaksiki, jakby ktoś naprawdę nie... A! O, i zrobimy wam do kupienia na przykład, nie wiem, jajka villagerów. 8, 9, 10 na przykład za 10 sztabek. <laughs> Będziecie mogli villagerów sobie respić. No, dobra, dawaj. Zrobi. Ale jak to tutaj wygląda? Zobaczcie, tak, dziwnie to wygląda w edytorze. Nie, nie zrobił jeszcze. Już? Ej, nie ma, napiszę mu. Napiszę mu. Nie da się, napisane.
Wiecie, sprawdźmy, czy on w LP editorze tutaj to dodał. Co? Dam mu to, czekaj. Ja, moi drodzy. Ale sam sobie już weźmie. Dobra, dałem mu jeszcze nederite. To ja będzie ten jajko za M. O, teraz się to dało chyba. Tak, teraz jest. Macie kupić coś takiego. To by jeszcze tutaj dać. O, to za diaksy. No tak, za diaks, za pół staka diaksów. Dobra, taką ofertę też macie. Gdzie? Oko endu. Dobra, moi drodzy, kończymy. Kończę, napisałem. Pa, pa.